Komitet Wyborczy Kościerskie Forum Samorządowe, lista numer 12, przedstawia kandydatów do Rady Powiatu Kościerskiego. Zbigniew Kucki, pozycja numer 1, radny powiatu od czterech kadencji, członek zarządu i przewodniczący Rady Powiatu Kościerskiego w czasie, kiedy między innymi wybudowano sokolnię, basen, boiska sportowe, przebudowano drogi, wykonano termomodernizację budynków powiatowych. Postaw na sprawdzonego radnego. Jerzy Bławat, pozycja numer 2, radny i członek zarządu powiatu drugiej kadencji, aktywny działacz społeczny i samorządowy. Grażyna Bajonczak, pozycja numer 3, prywatny przedsiębiorca, kontynuatorka kościerskich tradycji, inicjatorka działań charytatywnych. Andrzej Pufelski, pozycja numer 4, wieloletni pracownik Kościerskiej Służby Zdrowia, przewodniczący Komisji Międzyzakładowej NSZZ Solidarność. Katarzyna Cichosz, pozycja numer 5. Doświadczony pracownik samorządu powiatowego, profesjonalna i bezkompromisowa, co doprowadziło do jej bezzasadnego zwolnienia ze starostwa. Zdobyła ponad 7 milionów złotych unijnych dotacji dla powiatu kościerskiego. Leszek Słomiński, pozycja numer 6. Pracownik cywilny Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie, działacz na rzecz osób niepełnosprawnych, które zamierza reprezentować w Radzie Powiatu. Henryk Konkel, pozycja numer 7. Rdzenny mieszkaniec Kościerzyny, ekspert rynku finansowego, wieloletni pracownik Narodowego Banku Polskiego, PKO i Banku Gdańskiego. Emilia Wantoch-Rekowska, pozycja numer 8, pedagog w Powiatowym Zespole Szkół nr 3 w Kościerzynie, miłośniczka kultury regionalnej. Halina Dziemińska-Treder, pozycja numer 10. Moimi wartościami są rodzina, zdrowie, praca. Głosuj na rodowitą kościerzankę. Teresa Wierzba, pozycja numer 11. Doświadczona pielęgniarka, wieloletni pracownik Szpitala Specjalistycznego w Kościerzynie. Zbigniew Stencel, pozycja numer 12. Doświadczony przedsiębiorca z powiatu kościerskiego. Szczęśliwy mąż i ojciec trójki dzieci. Miłośnik motoryzacji i sportu. Komitet Wyborczy Kościerskie Forum Samorządowe, lista numer 12. Postaw na kandydatów Kościerskiego Forum Samorządowego.